Obudziłeś się, Geralt. Już zaczynałem się niepokoić.
Jaskier? Gdzie jest wielki mistrz?
Parę kroków stąd. Nie żyje. Strach mnie obleciał. Myślałem, że też się nie obudzisz.
Już po wszystkim, choć nie śniłem o przyjemnych rzeczach. Długo mnie nie było?
Wystarczająco długo. Przewrót stłumiony, zakon rozbity w drobny mak, a Foltest odzyskał władzę.
Co się stało z Iwinem?
Był tu jeszcze przed chwilą. Pilnował cię, dopóki nie przyszedłem. No potem musiał znikać.
Foltest pozwoli mu odejść.
Na pewno. W końcu to oddziały nieludzi przechyliły szale zwycięstwa w walce przeciw zakonowi. A jak twoje sprawy? Udało się?
Tak, ostatni element ma przy sobie de Aldersberg. Odbiorę go i dokona się.
Weź co trzeba i powodzenia na szlaku, Wiedźminie. Odzyskałeś już wszystko?
Wiesz, co znalazłem przy wielkim mistrzu? Amulet z Dwimerytu.
Ten sam, który dałeś Alwinowi?
Nie wiem. Wygląda tak samo, ale jest zniszczony i wytarty. Musiał go nosić pod zbroją przez wiele lat.
Widocznie był dla niego bardzo ważny.
Może chronił go przed wrogą magią, a może miał tłumić wrodzone zdolności i natarczywe wizje.
Tego już nigdy się nie dowiemy.
To już nieważne. Jakub de Aldersberg, jeśli takie było jego prawdziwe imię, nie żyje. To koniec tej historii.
Co dalej, Geralt?
Jak to co dalej?
Nie udawaj. Wiesz, o czym mówię. Odzyskałeś to, co zostało skradzione, ukarałeś tych, którzy skrzywdzili twoich przyjaciół, politykowałeś i rozbijałeś spiski, kochałeś i zabijałeś. Przeszedłeś długą drogę, Geralt. I co teraz zamierzasz?
Jestem zmęczony, Jaskier. Pragnę tylko świętego spokoju.
Tak sądziłem. Znamy się od wielu lat i nigdy nie widziałem w twoich oczach takiego zmęczenia. Nie chodzi o machanie mieczem, wiesz przecież. Zbyt wiele od ciebie oczekiwano i jak zwykle musiałeś sprostać zadaniu ponad siły. Nie zrozum mnie źle. Jestem więcej niż szczęśliwy, że znów mamy okazję z sobą porozmawiać. Ale tak sobie myślę, może nie powinieneś był wracać. Mogłeś pozostać w tamtym miejscu, w krainie jabłoni.
Widać nigdy nie zaznam ukojenia.
Cóż mogę powiedzieć? Powodzenia na szlaku, Wiedźminie! Walki w Wyzimie obnażyły szaleństwo Jakuba de Aldersberg. Ludzie przestali ufać zakonnikom, zaczęli traktować ich jak wrogów. Foltest wykorzystał to i ograniczył wpływy zakonu. Wybaczył bunt nieludziom w zamian za pomoc w walce z uzurpatorem. Jego łaska nie trwała długo i nie mogła powstrzymać pogardy i nienawiści. Na traktach znów pojawiły się komanda. Sława jej wina jako pogromcy zakonu przyciągała do Scoia'tael młodych straceńców. Czarodziejkom nie udało się rozszerzyć wpływów. Wojenna zawierucha przyniosła tylko straty. Z czasem wszystko wróciło do normy. Przeżyli i podli, i sprawiedliwi. Nieliczni wiedzieli, co naprawdę stało się w Wyzimie. Ci, których los zetknął z Geraltem z Rivii. Jednak oni woleli milczeć. Co stało się z Wiedźminem? To już inna historia.